Ernest Bodziuch, dzień dobry. To jest program Szczerze o pieniądzach. W studiu gość doktor Wioleta Witczak-Smolnik. Dzień dobry.
Dzień dobry.
E, I teraz tak, żebym dobrze, tyle tytułów, żebym dobrze <laughs> panią przedstawił. Najważniejsze w kontekście, czego się spotykamy, to E S G Leader Team w agencji Świeża Bazylia. Zatem dzień dobry jeszcze raz, witam. I o E S G sobie porozmawiamy, dlatego że to jest taka rzecz, o której już trochę mówiliśmy w tym programie, ale nigdy tak dokładnie w tym aspekcie, w aspekcie biznesu, bo dzisiaj niektórym mogłoby się wydawać, ja zaraz zapytam o to, co to jest E S G, więc może pani tam przygotowywać odpowiedź, ale jedna rzecz mi przyszła taka do głowy.
Dzień dobry.
Dziś może się wydawać, że to dotyczy niewielkiej grupy wielkich firm notowanych na giełdzie papierów wartościowych, ale to nie tak.
I to błąd. Zdecydowanie nie. E S G można powiedzieć, że w najbliższej perspektywie będzie dotyczyło bardzo wielu firm, jeśli nie wszystkich de facto firm działających w Polsce i w Unii Europejskiej, a także firm zagranicznych, które prowadzą działalność spoza Unii, które prowadzą działalność gospodarczą na terenie Unii Europejskiej właśnie.
No to po przecinku, co to w takim razie jest to E S G? Chociaż zastanawiam się tak, czy my powinniśmy mówić E S G, tak jak świat, no bo od tego w zasadzie można wytłumaczyć, bo polskiego E S G to nie przetłumaczymy tak od tych liter, prawda?
E S G. Mhm. Polskiego E S G nie przetłumaczymy literalnie od tych pierwszych literek E S G, a dlatego łatwiej będzie po prostu powiedzieć, jak to po polsku tłumaczymy, czyli E S G jest to, e, mówimy sobie, że jest to zielona miara ryzyka, e, że jest to nowy obowiązek, nowe zasady, e, nowe wymogi dla firm, które będą dotyczyły e, trzech głównych, kluczowych obszarów.
Mhm.
E, I te trzy obszary, trzy literki to e, kwestie środowiskowe, kwestie społeczne i ład korporacyjny. Ten e, temat E S G zrodził się, myślę, kilka lat, e, od kilku lat właściwie mówi się o tym, że odkąd powstała właśnie ta koncepcja zrównoważonego rozwoju, e, która właśnie porusza te trzy elementy, e, ona, mo-, można powiedzieć, zrewolucjonizowała, zupełnie zdeterminowała, zmieniła sposób postrzegania biznesu właśnie. To nie tylko takie wartości finansowe, czyli oczekiwania, prognozy finansowe przedsiębiorstw, wyniki finansowe firm są istotne. Dla inwestorów ważne są kwestie właśnie tych trzech obszarów i badanie ryzyk. Stąd zielona miara ryzyka, bo chodzi o ryzyko właśnie w tych trzech obszarach.
I to, jak firmy się komunikują, to jak pokazują swoje praktyki w obszarze, czy to ekologii, czy to właśnie kwestii społecznej, czy zarządzania, to stało się taką domeną budowania wiarygodności przedsiębiorstw w komunikacji z interesariuszami, z grupami, grupami odbiorców.
Bo w tej chwili w zasadzie będziemy mieli, czy mamy już dwa rodzaje raportowania. To finansowe tradycyjne, czyli pokazujemy wyniki, i to pozafinansowe, czyli E S G. Pokazujemy, jak firma wygląda e, obok tych finansów, co tam się w niej dzieje, jak, jakie ma nastawienie i do ekologii, i do pracowników, i do innych e, rzeczy, tak?
Zgadza się i to okazuje się, że jest w wielu momentach kluczowe, bo o ile wyniki finansowe firm są dla nas jasne, o tyle te kwestie społeczne, kwestie środowiskowe są dosyć mgliście zarysowane. A w E S G chodzi o to, żeby te wyniki porównywać, móc porównywać, czyli jeżeli firmy raportują te trzy obszary właśnie pozafinansowego przedstawiania tych tematów, wówczas możemy porównać firmy po, po pierwsze rok do roku, czyli czy jaki jest progres, czy firma się zmieniła, w którą stronę idzie, jak szybko się zmienia, jak szybko się dostosowuje, a z drugiej strony możemy porównać firmę do firmy.
Mhm.
I co jest jeszcze ważne w tym, w tym E S G, to to, że Europa do dwa tysiące pięćdziesiątego bodajże roku zamierza być niezależna,
Neutralna klimatycznie.
neutralna klimatycznie, zamierza być, nie, nie wywoływać żadnych szkód, jeśli chodzi o środowisko naturalne, a co więcej, te zniszczone już ekosystemy zamierza odbudowywać i przechodzić na gospodarkę o obiegu zamkniętym.
Mhm.
I to ma nastąpić w trzech krokach.
I rozumiem, bo chciałbym przejść do tych mniejszych firm teraz, bo wiemy, że duże firmy muszą stosować się do tych wymogów zawartych w tych zasadach E S G, no ale co z tym wspólnego mają te mniejsze firmy, które nie muszą tego robić na razie?
Mhm. Tak jest. I to jest bardzo dobre pytanie, bo pierwsza rzecz, którą dochodzenie do tego celu z dwa tysiące pięćdziesiątego roku, pierwsza rzecz to jest dojście do wprowadzenia zasady gospodarki o obiegu zamkniętym dla wszystkich niemalże przedsiębiorstw.
Mhm.
I to jest, to jest ten klucz, czyli jeżeli mamy taki, taki wymóg, to oczywiście jesteśmy dużą firmą i to nas w pierwszym rzucie będzie dotyczyło. Natomiast wszystkie małe firmy są takimi naszymi satelitami, satelitami i one muszą dopasowywać się do tego trendu.
Małe firmy, do, do, doprecyzowując, małe firmy, z którymi duża firma współpracuje.
Tak, dostawcy, poddostawcy, kontrahenci, firmy przewozowe, przeróżne, przeróżne firmy w zależności od naszej działalności, jaką prowadzimy. Natomiast co jest ważne, to, że duża firma będzie musiała wykazywać się nie tylko swoim, swoimi działaniami w kontekście tych trzech obszarów, ale będzie musiała wykazywać się też współpracą z firmami, które także do, do zrównoważonego rozwoju dążą.
Mhm.
Czyli generalnie jej obowiązek, tak jest.
Czy chcę, czy nie chcę, to muszę, ja nawet jak jestem mały, małą firmą, dostosować się do tych wymogów.
Nie mam obowiązku,
No tak, ale mogę też nie wygrać przetargu, tudzież zapytania ofertowego.
Teoretycznie mogę.
Bo tak sobie wyobrażam, proszę mi potwierdzić albo zaprzeczyć, jeśli źle myślę, jeżeli duża firma, która dostosowuje się do tych wymogów, ogłasza przetarg i startują dwie firmy, które mają identyczne warunki, identyczny produkt, ale jedna używa w transporcie starych diesli, a druga elektrycznych samochodów, no to wygra ta z elektrycznymi, tak?
Mogę nie wygrać przetargu. Mhm.
Mówiąc tak najbardziej, tak w przyszłości, najbardziej obrazowo, tak żeby wytłumaczyć ten cały, upraszczając, bardzo upraszczając, tak, ale...
W przyszłości. W przyszłości tak. Upraszczając, tak, myślę, że, myślę, że tak. Nie ma tego wymogu jeszcze. Zdarza się oczywiście, że już w przetargach firmy podpytują o takie, o takie kwestie, natomiast nie jest jeszcze obligatoryjne.
Mhm. Ale w międzynarodowych przetargach powoli zaczynają się zdarzać takie sytuacje.
O tak. Tak, tak. Wymogiem, wymogiem, o którym wspomniałam, mówimy, że będzie obejmowało, te przepisy będą obejmowały tylko duże firmy, to można powiedzieć, że w tej chwili jest to około dwieście trzysta firm w Polsce, które są gdzieś objęte tym wymogiem raportowania E S G.
Mhm.
Natomiast w perspektywie do, od tego roku do dwa tysiące dwudziestego dziewiątego, czyli tutaj mamy pięć lat, będzie to już około pięćdziesiąt tysięcy przedsiębiorstw, w tym trzy i pół tysiąca polskich spółek.
No i tutaj kluczowe pytanie, i tu kluczowe pytanie, skąd wziąć tych ludzi, żeby przygotować te wszystkie raporty, albo kto to ma, no trzeba się tego nauczyć, przecież to nie jest tak pstryk i już, raport E S G, biorąc pod uwagę y, to, że no, greenwashing to jest coś złego.
Tak, greenwashing już nie. <laughs> Greenwashing w tym momencie już się nie sprawdzi, jeśli się sprawdzał, chociaż to są praktyki zawsze nieetyczne, więc tutaj w E S G e,
Mhm. No, mówię o tym, żeby ci, którzy nas oglądają, właściciele firm czy osoby zajmujące się E S G, wiedziały, czy wchodzący w to, że zwykłe wykazanie posadzenia drzewka przy firmie, no to nie jest działanie E S G.
nie, to nie wystarczy. E, myślę, że e, najlepiej e, podchodzić do E S G nie jako do kolejnego przykrego obowiązku, e, jako dodatkowej rzeczy, którą należy wykonać, ale trochę tak jakby podchodzimy do tego jak do nowego nurtu, w który się trzeba wpisać, czyli firmy muszą przeformułować swoje standardy biznesowe, przeformułować swój sposób postrzegania swojego, swojej działalności, żeby się do tych standardów dopasować i korzystać z nich, bo to oczywiście jest duże wyzwanie dla firm, ale jest to też ogromna szansa.
Mhm.
To są dane, które musimy zbierać przez jakiś okres czasu, żeby, żeby taki raport roczny wyprodukować. Już w tym, już za ten rok też są firmy, które powyżej pięciuset pracowników, które muszą raportować za ten rok w przyszłym roku, już się wykazać, opublikować taki raport, więc um, trzeba się do tego przygotować. E, natomiast e, oczywiście nie da się tego zrobić poza firmą. E, my musimy w firmie przygotować swoje zespoły. E, oczywiście zarząd jest takim taką, taką, takim kołem napędowym.
Mhm.
Natomiast możemy mieć, nawet powinniśmy mieć zespół, który zajmuje się E S G, czy menedżera do spraw E S G, ale w firmie właściwie każdy pracownik będzie zaangażowany w ten proces. I możemy też korzystać z firm doradczych, które, które pomogą nam przez ten proces przejść.
No tak. No właśnie o to chciałem zapytać, bo nawet jeżeli dedykujemy komuś jakieś stanowisko i powiemy, słuchaj, od dzisiaj ty się wyszkolisz, będziesz się zajmował E S G, no to jeżeli firma nie ma wypracowanych procedur, to nie jest tak przecież, że pstryk i ktoś, kto został nominowany na to stanowisko, napisze raport. Nie wiem, jakaś strategia, nie wiem, badanie firmy, układanie wszystkiego na nowo, jakieś procedury, wyznaczanie tego, to, to chyba tak powinno wyglądać.
Nie jest. Raport to jest w ogóle zadanie, to są dane niefinansowe, ale przedstawione w taki sposób, żeby można było je porównać. Czyli są to po prostu dane niemalże matematyczne i do tych, do tych danych trzeba się dopasować, ale żeby wiedzieć, co i jak raportować, to też najważniejsze jest zbudowanie sobie takiej ścieżki dojścia do, do tych celów. Czyli jeżeli nasze, naszym celem jest gospodarka o obiegu zamkniętym za czas jakiś w dwa tysiące dwudziestym, dwa tysiące trzydziestym roku jest to gospodarka niskoemisyjna, a w dwa tysiące pięćdziesiątym już całościowo w Europie gospodarka zeroemisyjna, to mając te cele też musimy się zastanowić, w którym jesteśmy miejscu i jak chcemy te cele zrealizować.
Mhm.
Więc bez strategii samo raportowanie jest dosyć ryzykowne, dlatego że za rok kolejny tak, i wykazywać progres w kolejnych latach.
No trzeba mieć co raportować przede wszystkim.
I też, żeby, żeby to nie było raportowanie dla raportowania, tylko żebyśmy mogli skorzystać z tego jako z narzędzia zarządczego. Po prostu.
Mhm. Pani doktor, czyli dobrze rozumiem, że pierwszym krokiem w takiej firmie powinna być strategia. Nawet jeżeli firma nie musi robić raportu, to dobrze by było, żeby miała taką strategię, żeby mogła wygrywać przetargi, o których tam wspomnieliśmy wcześniej, czy podaliśmy hipotetyczny przykład, tak? Czyli strategia działania.
Zdecydowanie. Strategia działania to jest taki klucz, taki punkt wyjścia, do czego zmierzamy, żeby te wszystkie nasze działania były spójne, do, były nakierowane na jeden cel i żebyśmy wiedzieli, co chcemy raportować i co będziemy mogli zaraportować za kolejny rok, żeby pokazać progres, postęp, żebyśmy mogli zidentyfikować, jakie mamy silne strony, jakie mamy, jakie mamy słabości, gdzie mamy luki, a gdzie mamy szanse i przewagi konkurencyjne.
Mhm.
To jest taka absolutny must have, można powiedzieć, właśnie ta strategia. I to niezależnie od tego, czy mamy obowiązek raportowania, czy nie mamy obowiązku raportowania. Strategii nie musimy przygotowywać, nie ma takiej, takiego przepisu, ale warto od tego w ogóle zacząć nasze, nasze prace nad standardami.
A zastanawiam się jeszcze te firmy, które będą miały właśnie strategię czy, czy raportowanie, E, czy one w jakiś sposób mogą się oznaczyć, nie wiem, certyfikować, że są takimi firmami, które spełniają te e, standardy obecne czy przyszłe?
Są, są firmy międzynarodowe, które, które nadają te standardy, nadają certyfikaty. Oczywiście trzeba odpowiedzieć na szereg pytań, przystosować się, czyli polityka na przykład współpracy z dostawcami, różnego rodzaju dokumentami należałoby się wykazać i można się certyfikować, a nawet warto, bo to też pokazuje, że w sposób przemyślany przymierzamy się do strategii, przymierzamy się do raportowania.
Mhm. A y, takie raportowanie y, można sobie zrobić samemu, czy, czy to nie jest takie proste? Wystarczy wejść na stronę, powypełniać te rubryczki i, i już, czy nie?
Myślę, że to nie jest takie proste, ponieważ zespoły złożone z osób, które zajmują się raportowaniem, to są i prawnicy, i specjaliści do spraw tych wszystkich obszarów, czyli i kwestii społecznościowych, i kwestii pracowniczych, bo pracowniczy to też społecznościowe właśnie, i kwestii środowiskowych, i zarządczych, czyli ładu korporacyjnego, badania ryzyk. To jest bardzo skomplikowany proces, wymagający dogłębnego poznania firmy i zbierania danych w odpowiedni sposób. Więc oprócz tego, że są zaangażowani pracownicy właściwie każdego działu, i dział kadr, i compliance, i nawet pracownicy produkcyjni w ten cały proces zbierania danych i przeformatowania funkcjonowania firmy i zarządy, to oprócz tego warto mieć zewnętrznego doradcę, który nam pomoże ten raport zgodnie z wytycznymi, bo to chodzi o to, że raportujemy te rzeczy, te trzy literki, ale musimy to zrobić zgodnie z obowiązujący, z obowiązującymi przepisami, dyrektywami, które się zmieniają, więc na bieżąco trzeba te dokumenty unijne, przepisy analizować, więc jest to wyzwanie.
Mhm.
Na, na razie jest to duże wyzwanie.
Dobrze, a taki certyfikat, dajmy na to, że ktoś angażuje się, robi sobie taki certyfikat, zdobywa. E, daje takiej firmie jakąś przewagę konkurencyjną na rynku wobec takiej samej firmy, która tego certyfikatu nie ma.
Myślę, że te certyfikaty to będzie coś, co będzie um, może nie, na razie nie jest wymogiem, ale moż, można powiedzieć, że może być takim wymogiem przy staraniu się o różnego rodzaju e, intratne zlecenia, czy właśnie jeżeli bierzemy udział w przetargu, czy w zapytaniu ofertowym i dostajemy takie zapytanie, czy mamy certyfikat.
Mhm.
Jeżeli się tym certyfikatem wykażemy, to w tej chwili jest to dowolność, natomiast może być tak, że będzie to konieczność.
Ale puentując naszą rozmowę, mamy jeszcze chwilę, szczególnie jeśli jesteśmy małą firmą, tylko że dobrze tę chwilę wykorzystać na to, żeby się właściwie przygotować, a nie obudzić za rok czy dwa, kiedy wszystko będzie już dookoła poukładane, a my będziemy gdzieś w tyle.
Zdecydowanie tak. Można jeszcze powiedzieć, że, że za ten rok, w dwa tysiące dwudziestym piątym, czyli w przyszłym roku, będą raportować firmy duże, zatrudniające powyżej pięciuset pracowników. W kolejnym roku będą to firmy zatrudniające powyżej dwustu pięćdziesięciu pracowników. Natomiast w dwa tyś-, za dwa tysiące dwudziesty szósty już będą raportować małe i średnie firmy notowane na giełdzie. Więc ten wachlarz obowiązkowego raportowania rozszerza nam się, a to są, a to jest tylko najbliższe pięć lat.
No dobrze, i warto to sobie wziąć E, I zapamiętać, mówiąc wprost, doktor Wioleta Witczak-Smolnik, E S G Team Leader w agencji Świeża Bazylia. Dziękuję pięknie za rozmowę.
Dziękuję ślicznie.
To był program Szczerze o Pieniądzach. Ernest Bodziuch, do zobaczenia.